Siemanko, z tej strony Pro Fortnite. I wiecie co, nie mogę na chwilę nagrywać, bo na czas obecny to ja mam problem z tym tutaj nagrywkami. Y, ale y, może wystąpić, że będę miał tak za tydzień to. O, jaki mam jeszcze? Tu muszę, tu muszę i tu muszę, dobra. Y, więc mm, na razie tak będę teraz nagrywał. O, sorry, ogólnie. Teraz będę robił prank na innych ludzi. Muszę zrobić Darth Vader, bo on ma tu czarne. Ta, no muszę go. Dobra. Ej, widzicie to? Nie można normalnego P R L. Dobra, nieważne. I wiecie co? Co wam ostatnio pokazywałem na tamtym filmie? To mam to kupione. Nie to, kurde. O. Kupione. You got the Swifty. You got the Swifty here. No, więc ja tak sobie nie dam rady trzymać, więc muszę gdzieś to położyć. A w ogóle coś wam pokażę. Kurde, sokli. To, to chwilę potrwa. Sorry. <laughs> Dobra, to możecie ogólnie coś tam wygrać. No. O, pamięta ktoś co? Panna Brutusa. Sezon drugi. O, i mnie Jedi, pamięta ktoś. To akurat nic nie miałem, piętnaście dni nie grałem wtedy. No ale tak się żyje. Matka ci zabrania grać. No i tak się wychodzi. Ale dzięki temu to ja sobie mogę sobie nagrywać. O, przez telefon. Wam pokażę taką ekspiarkę. Zaraz co wam pokażę. E, tutaj możecie sobie wbijać. O, Rocket League wam tutaj pokażę. O. Tutaj masz, o. Macie. Fuming. Tutaj mogą dołączyć każdy ludzie. O. A to, to, to. Nie. E, to jest taka ekspiarka. I tu jest taka ekspiarka. Tu też jest. Wam pokażę trzy mapki, ale tutaj jest największa, ludzie. Możecie tu zdobyć tyle expa, że szok. Ym. No.
Na chwilę przyjdę tak o, bo muszę coś wziąć. Mm. O. Kanapa. Kanapka. Z ketchupem. YouTube'em się fascynuje od Jacoba, bo on mnie nakręca, żeby nagrywać to. Mm. Jak to Jacob może oglądać, to serdecznie pozdrawiam, jestem twoim widzem. Um, tutaj wam trochę przysłonię okno. A więc na razie nie będziecie widzieć. A. Ej, mam świetny pomysł, widzowie. Nie no, nie da się. Wam to trochę zasłonię, to musicie poczekać pięć sekund. Nie dosłownie. Dobra, jestem. Teraz musicie wejść, iść tutaj. Trzeba zatańczyć. I macie tutaj expa. Okej. Wracacie. Ja, ja, ja przypominam, ja to na telefonie nagrywam. O, jestem, widzowie. I tutaj sobie kucacie, ja sobie zasłonię twarz. O. I sobie też tańczycie. Ja sobie wezmę taką emotkę. Oh yeah! You got the shripty. Dobra, idziemy dalej. Ja się patrzę w telefon, nie na ekran, to jest dziwne. Okej. Więc musicie wziąć grappler. Ja obojętnie co, ja sobie wezmę sztucer. O, nie wiem, czy to sztucer, nie. Dobra, ale może być.
Um, dobra, może być. I teraz jak tu. Czekaj, to ja sobie tutaj o. Nie wiem, nic nie będziecie widzieć. Ale... O, teraz coś będziecie widzieć. Ogólnie jak już tu jesteście, to musicie sobie wziąć to. Memetkę. Ciężko mi się tak nagrywa, serio. Ku... Twarz mi ciągle widać, dobra, walić. Teraz jak chcecie, to kucacie. Możecie normalnie, ale ja kucam. Jest fajnie. Potem tak. I sobie na... I... Czekaj to. O. Tutaj przekręcę. O. I tutaj macie soten. Jak chcecie wrócić, to musicie tak na górę o popatrzeć i macie tam taką tarczę. Specjalnie ja wziąłem takie coś. Poczekaj tak chwilkę. O! I, i jestem. I teraz idziecie sobie tutaj. Sezon czwarty, więc tak nie wiem, co to był za sezon.